Siema. Dziś pokażę wam, znaczy powiem wam, że zapowiadam Robloxa na moim koncie. To będzie mini let's play. Wiele ludzi lubi Robloxa z Polski, ale nikt go prawie nie nagrywa. Dlatego popatrzcie. To będzie mój pierwszy odcinek, będzie to mini let's play i mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale no wiecie, już możliwe, że dzisiaj pojawi się on na moim koncie i zobaczycie. Cześć.